No, wejdziesz do środka?
Oczywiście. Otwarty.
Otwarty, tak. Ja do tego wejdę.
Ale byłaś już?
Już, tak, wszystko obejrzałam.
Mhm. Elu, no i co?
No musisz obejrzeć.
Ale no to ja się ciebie pytam.
No taki, no. No tak jak widzisz. Może być?
No salonik fajny, jak ten. Kurde.
No.
Odsłoń mi tego. Kominek.
Słuchajcie, to jest marzenie.
Mm.
Chodź.
Piękny jest.
No.
Piękny.
Oczywiście to jest dorobione, można sobie to odczepić, nie? Bo jak...
Tu jest ubikacja.
A kabina nie ma?
Nie, nie ma prysznica.
Tak myślałem. To jest malutka sypialnia dla dziecka, nie?
Tak.
Tu jest taka sypialnia.
Dla
Nawet dla rodziców.
rodziców dobrze.
No, słuchaj. No ja bym go wzięła.
Słuchaj, no ze względu nawet na cenę, prawda?
Tak. Ja bym zdecydowanie.
Bo na pewno te po 20 parę tysięcy są lepsze, nie?
Nie, tam słuchaj.
Ale kto by tyle wydał? No kurde.
No, a ja nie zastanawiałabym się nad tym. Ja go bym wzięła, zdecydowanie. To jest moje zdanie.
No.
Idę zobaczyć.
A, jeszcze łazienkę zobacz.
Co?
Łazienki nie widziałem.
No.
Mhm.
To tylko bym skasowała.
Tak, to tak.
Bo to jest...
Przeszkadza.
No Janusz, chodź zobacz. Ten. Co oni chcą, zobacz. Tylko to jest do skasowania.
No lodówka to jakby nie chodziła, no to trzeba kupić nową, no wiadomo, że
Tak, bo to wiadomo, że to.
No.
jakieś ledy od razu zamiast tych.
<laughs>
Sypialenka malutka, fajna. Ela, ale możesz to...
Ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę nie opłaca się nic budować.
No, przepiękny.
No.
Szafki, zobacz, wszystko. Żyrandol nawet mi się podoba.
Mm.
<laughs>
Kurde, co się dzieje z tym dziadostwem?
No, tu jest ogrzewanie.
Tak.
Za takie pieniądze, Zbyszku.
No co to jest? Ale to chyba na prąd.
Ty, tu można nawet spać.
No można. Oczywiście.
Coś mi się ten...
Tu można spać. Janusz.
No oczywiście, że tak.
No.
Telewizor se wstawiam i śpię tutaj.
No, a jak?
Już o, jak fajnie. Nie, ja Zbyszek, nie zastanawiaj się, że...
Ja to bym się w ogóle, ja teraz żebym, to bym w życiu nie budował żadnego.
Nie,
Człowiek się napierniczy, narobi i nie zrobi tak, jak wiesz.
No. No tak.
Facet przyszedł, usłyszał, że takie wspaniałe, poleciał kupić. <laughs>
Nie, on tutaj patrzy, wiesz, bo w tym był.
Którym?
W tym był też.
Aha.
ja bym się nie zastanawiała na waszym miejscu.
Ja też nie.
Bo jest jeszcze krótszy od tego, ale wolę dołożyć 2000 i wziąć ten większy.
Ależ oczywiście, że tak.
Zbyszku, oczywiście, że tak.
Tym bardziej, że na placu się mieści.
Słuchaj, tylko to zdjąć.
Tak. A to jest przywidać, że dorobione.
Tak, tak.
No, bo tutaj zobaczcie, jest za wąsko.